Hasło, które tu wisi, wisi od wielu lat. Dla dobra wspólnego. Cieszę się, że to hasło tu wisi, co chwilę powinno nam przypominać o tym, że tak właśnie powinniśmy działać. To, co pan w tej chwili mówi, to pobudza pan tylko do takiego twardego mówienia. Ja tylko żałuję, że dzisiaj ta sesja odbywa się przy udziale mediów. A wie pan dlaczego? Bo użyłbym pewnych argumentów, które być może sprowadziły pana na ziemię. Jeżeli mówimy o tym, że mówimy o jakiejś dziwnej ekonomii, od kiedy w świecie jakakolwiek ekonomia powinna mieć znaczenie? Proszę pana, mówimy o 240 tysiącach. Taki jest budżet, który musi włożyć tej szkoły, który musi dołożyć gmina. Co to jest 240 tysięcy? Ja dzisiaj mogę przynajmniej 5 miejsc w budżecie wskazać, gdzie te 240 tysięcy styknięcie można znaleźć. Zrezygnować z wielu rzeczy.
Z chęci znać.
Z wielu rzeczy, które są
Oczywiście, brawo!
Ja więcej nie powiem, ale proszę się powstrzymywać od takich porównań dziwnych. Ja nie chcę być stawiany przed takim faktem, że pan mi mówi, że jeżeli my nie zlikwidujemy w szkole w Burzynie, w Mierkowie, to nie zrobimy tego, nie zrobimy tamtego, nie zrobimy owego. Rada Gminy jest to organ uchwałodawczy. Pan jest organem wykonawczym. To, że pan musi stać na straży budżetu, każdy z nas dobrze wie. Po to pan startował w wyborach, po to został pan wybrany, po to, żeby pan za tą pensję, którą pan bierze, to zadanie wykonywał. Rada będzie zatwierdzać, a pan ma to wykonać. My będziemy szperać w budżecie. Tylko nie wolno mówić tak, że nie zlikwidujemy szkoły w Mierkowie, to nie zrobimy remontu przedszkola. Tak nie wolno. Proszę wskazywać inny kierunek. I mogę powiedzieć prześmiewczo. To może zaapelujmy do rodziców z tego obwodu takiego śmiesznego, bo ja nazywam to śmieszną nazwą, obwód jakiś tam żeście państwo wymyślili i nie ma dzieci. To zaapelujmy do tych młodych ludzi, kochani, kochajcie się i spłodźcie te dzieci. Może wtedy szkoła w Mierkowie się utrzyma. Mówię to żartobliwie. Tak nie wolno mówić, pobudzać tych emocji do takiego działania.
Dostał po mordzie.